Cześć, witajcie, z tej strony Tiger. Dzisiaj was witam na moim kanale, czyli Tiger i Zwierzątka. Dzisiaj sobie pooglądam te śliczne małe kózeczki, które się niedawno urodziły. Kilka tygodni temu. Właśnie tu ich mama, czyli Białaska, pamiętacie chyba ją z poprzednich filmów. Ona tutaj właśnie sobie je sałatkę, a kózki się bawią. Mama też zdaja te kózki i zdaja kozę, ich mamę, żeby piły z buteleczki, ale tak to się teraz już przyzwyczajają do mamy, że piją z cycka. <laughs> Słuchajcie, przepraszam, że wam nie złożyłem życzeń na Boże Narodzenie, ale właśnie teraz chciałbym życzyć wszystkiego dobrego na Nowy Rok. Myślę, że wam się udały święta w tym roku. Mi się bardzo udały. Cieszę się, że mogłem spędzić czas z rodziną i że Pan Jezus się urodził. Dobrze, ale teraz właśnie mówimy o naszych kózkach. Właściwie teraz bawiam, a ich mama, jak mówiłem, je sobie sałatkę. Tu była niedawno Krysia, ale Krysia wyjechała. Tu siedziała, a teraz tu, w tych właśnie trochę, właśnie w tych kołdrach, tam sobie leżą małe nasze kózki. Właśnie nie chcę, żeby... Możecie tam sobie wstawić łapki w górę, mnie to nie interesuje, bo to jest taki dzień przedsylwestrowy. Nie będę wam ten po prostu wam mówił, ile macie wstawić łapę w górę, ani żebyście mnie zasubskrybowali. Po prostu macie swoją wolę. No i tutaj właśnie karmimy naszą kochaną białaskę. Tam są kury. Tutaj jedna siedzi sobie, a tu jedna jest. I słuchajcie, po prostu one sobie tu chodzą. A opowiem wam taką to właśnie. Jak mama właśnie poszła do jajka, my... <laughs> Nie, do kurnika, przepraszam. Do kurnika. I my wtedy byliśmy w kościele To mama, wtedy jak przyszła właśnie tam do kurnika pozbierać jajka, zauważyła jedną kulkę właśnie tutaj. I mama szybko pobiegła i pomogła urodzić właśnie te małe smyki, którzy są koziołkami. Krzysiek i Kropek. Tak? Wiecie, dlaczego Kropek? Ma tu kropkę. A ten ma fajne włoski właśnie takie na głowie. Tutaj mamy naszą kochaną białaskę, która właśnie się opiekuje ciągle dziećmi i jak tylko tata ją wypuści i właśnie jej koziołki gdzieś pobiegną, właśnie oddaje taki głos. Właśnie jak usłyszeliście. No, a ja wam mówię właśnie, że to są piękne stworzenia, bo ja uwielbiam zwierzęta, dlatego założyłem ten kanał. I przepraszam, że tak długo nie nagrywałem na wszystkich kanałach, ale mam dwa nowe kanały, Tiger i Psi Patrol, czyli Tiger i kreskówki z Psiego Patrolu i Tiger Minecraft. Też możecie, jak chcecie, ale zachęcam was do zasubskrybowania kanału Lion Minecraft i Lion i inne gry, bo będę z właśnie moim najlepszym przyjacielem grać właśnie tam w Among Us, mogę zrobić serię, jak chcecie, ale okej. Nie, teraz nie to do rzeczy, ale dobrze, że wam powiedziałem. Właśnie teraz nasza białaska się martwi o tego tutaj u góry, naszego Krzysia, czy Krzysia, tak. I właśnie one się tutaj bawią. Trochę dziwnie się bawią, ale dobrze. Tutaj kura sobie chodzi, a jakbym podłożył kurę pod białaskę, to ona by od razu odgoniła kurę, bo ona właśnie się troszczy o swoje dzieci. I właśnie chciałam wam pokazać kuski kochane nasze, bo nie powiedziałem wam tej wiadomości, bo zapomniałem, ale właśnie ten odcinek jest właśnie do tego, żeby wam pokazać kuski. Malutkie, oczywiście. Nie wiem, czy przetrwają, ale pewnie tak. Możecie się spodziewać na wiosnę dużo odcinków, bo będę obserwował zwierzęta na łąkach i dzikich lasach oraz nowe kuski, jak się urodzą.
No i patrzcie sobie, tutaj zjechał jeden kochany nasz ten Krzysiu. Kropek chce się pokazać do kamery. Co, co? Co, co? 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 Trochę mam przybliżone, więc wam trochę oddalę. O. Tu, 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 tu. Ale teraz mi właśnie oddycha w ten. Czułem jego oddech w ręce moje. W ulu on się zbliża do naszej kamery. Widzicie? Teraz nas liże. Bo właśnie teraz był przy tym okienku, tam gdzie znajduje się kamera i właśnie polizał naszą kamerę. Więc chyba to by było na tyle, jeśli w tym odcinku. Możecie właśnie zasubskrybować mój kanał Tiger Minecraft, bo tam będzie dużo przygód z Minecrafta, ale to niedługo, może tam za pół roku dopiero, ale może poczekajcie. Może cierpliwość jest cnotą, pamiętajcie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!